Plac Jakuba Wejhera w piątkowy poranek zapełnił się zwolennikami kandydata na prezydenta RP Andrzeja Dudy. Przedstawiciela Prawa i Sprawiedliwości powitano orkiestrą, okrzykami radości, oklaskami, kwiatami oraz kaszubskimi wypiekami. Andrzeja Dudę przywitał Witold Reclaw, szef PiS-u w powiecie wejherowskim oraz Genowefa Słowi, radna powiatowa, która wręczyła kandydatowi kaszubskie specjały, w tym chleb, sól i smalec. Kandydat na prezydenta Polski złożył kwiaty pod pomnikiem Jakuba Wejhera.
Odbudowa gospodarcza kraju, odbudowa polskiego przemysłu, po to, żeby stworzyć dla młodych ludzi i dla przyszłych pokoleń szansę na godziwe życie i godne w naszym kraju, jest dzisiaj najważniejszym zadaniem ludzi władzy, tu u nas w Polsce.
Wizyta trwała niespełna godzinę, ale zebrała tłumy osób. Zupełnie inny przebieg miała wcześniejsza wizyta Bronkobusa w naszym mieście. Wówczas obecnych było kilku zwolenników i działaczy lokalnych Platformy Obywatelskiej.